Rydzyk dostaje zbyt dużo od państwa? Według wielu osób tak, a Włodzimierz Matuszak znalazł doskonałe zastosowanie dla pieniędzy przeznaczanych na działalność ojca dyrektora. Rydzyk bez wątpienia jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w całej Polsce. Fakt, że rząd wspiera działalność duchownego z państwowych pieniędzy, bardzo nie podoba się wielu Polakom. Tym bardziej, że Tadeusz Rydzyk nie wygląda na taką osobę, która ma problem z płynnością finansową. Wokół postaci duchownego narosła cała masa kontrowersyjnych tematów, włączając w to osławione dwa samochody podarowane przez bezdomnego, czy jego liczne podróże do U S A, oczywiście pierwszą klasą. Jednak co można by zrobić z tymi środkami, które ojciec Tadeusz otrzymuje od naszego rządu? Aktor Włodzimierz Matuszak znalazł dla nich zastosowanie. Rydzyk straci swojego wsparcia od rządu? Matuszak znalazł miejsce dla środków. Ogłoszone przez PiS obietnice wyborcze na ten rok wywołały całą masę kontrowersji wśród wielu osób. Jedną z grup zawodowych, która poczuła się najbardziej pominięta, są nauczyciele, którzy teraz domagają się podwyżek. Wszystko dlatego, że rząd PiS do tej pory mówił o braku odpowiednich funduszy na podwyższenie płac nauczycielskich, a swoim wyborcom obiecał trzynastkę dla emerytów oraz pięćset plus na każde dziecko. W ten sposób nauczyciele poczuli się oszukani i zapowiedzieli protest, który odbyć ma się w czasie egzaminów gimnazjalnych oraz ośmioklasistów. Rząd cały czas stara się załagodzić sytuację, ale ich działania nie odnoszą nawet najmniejszych rezultatów. Aktor doskonale wszystkim znany z roli proboszcza w serialu Plebania, Włodzimierz Matuszak, przedstawił swój pomysł na to, skąd można wziąć fundusze na podwyżki dla nauczycieli. Jego przepis na wyjście z tej sytuacji jest bardzo prosty: przestać wspierać finansowo Rydzyka oraz Kurskiego. Telewizje komercyjne nie dostają miliardów z naszych podatków. T V P dostaje. Nie ma dla nauczycieli? Zabrać Kurskiemu i Rydzykowi, mówił aktor.
Oczywiście Matuszak nie jest jedyną osobą, która mówi o tym problemie, ale jego słowa bez wątpienia wywołały ogromne kontrowersje w mediach. Ci, którzy obserwują debatę, przyznają, że jest mało prawdopodobne, że rząd PiS przestanie finansować Tadeusza Rydzyka, ale ciężko jest ukryć fakt, że dzięki temu nauczyciele mogliby liczyć na podwyżki i możliwe, że trochę by jeszcze zostało.